Cześć, witajcie, jestem PeeKee i w tym materiale chciałbym wam przybliżyć najnowszą aktualizację do Counter Strike Global Offensive. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam was do oglądania. Do Counter Strike Global Offensive zostanie wprowadzony nowy system animacji. Nowy system na nowo zdefiniuje postać gracza, zmieniając przy okazji hitboxy. Valve postanowiło dodać kilka nowych animacji, między innymi przełączania broni, rozbrajania bomby oraz wchodzenia po drabinie. To nie koniec tego typu aktualizacji, jeżeli odzew społeczności gry okaże się być pozytywny, wówczas studio zaangażuje się w kwestię animacji jeszcze bardziej. Animacje i gra. Zmieniono wszystkie animacje modeli, zastąpiono wszystkie animacje broni, zaktualizowano szkielet gracza, przerobiono geometrię modelów i ich animacje. Zaktualizowano animację sieci, która aktualizowana jest w sposób ciągły. Animacja szkieletu graczy działa teraz po stronie serwera. Dodano nowe animacje, włączając w to rozbrajanie bomby i wchodzenie po drabinie. Dodano animację broni z trzeciej osoby, która lepiej prezentuje model broni. Pionowa rozdzielczość ma teraz większy zasięg widzenia, bronie mogą teraz mieć niezależne animacje, dodano wsparcie dla dowolnej liczby elementów korzystających z animacji. Zaktualizowano model broni w całym świecie, modele ciała, pozycje i szkielety. Dodano wsparcie fizyki dla wyposażenia, które działa pod wpływem innej siły. Zmieniono wspólne hitboxy bazowane na kapsułach. Pozbyto się ograniczeń graczy wynikających z kwadratowego modelu. Modele zachowują się teraz znacznie swobodniej, ocierając się o inne modele. Przebudowano animację mechaniczną, która wspiera działanie różnych środków lokomocji. Włączono wsparcie dla dynamicznej animacji gracza. Sekwencje warstw teraz działają prawidłowo. Dodano kable podczas rozbrajania bomby. Dodano wsparcie dla renderowania kapsuł H L M V pod model, podgląd załączników i wiele innych usprawnień. Dodano wsparcie dla modelów z grupy ciała w połączeniu z fizyką wraz z systemem modyfikacji i animacji. Interfejs. Naprawiono błąd, który powodował znikanie informacji o posiadanym pancerzu. Dodano kilka nowych komend na serwery. S V Show V I P Indicator for Enemies, jeśli jest aktywny, pokazuje się nad graczami z przeciwnej drużyny, którzy korzystają z mikrofonu. Dodano również S V Show Bullet Hits, wizualizację, która potwierdza strzał po stronie serwera. Renderowanie. Naprawiono problem z połyskiem szkła podczas renderowania. Kolejne zmiany w grze. Dodane dynamiczne zabijanie graczy, aby zapobiec przenikaniu broni przez cienkie ściany. M cztery jeden S. Zmniejszono koszt o sto dolarów, zmniejszono penetrację armora, zredukowano R O V, zwiększono bazowy rozrzut. Cena Zeusa wynosi obecnie tylko sto dolarów. Dwie berety. Zwiększono penetrację pancerza, zwiększono zakres modyfikatora. GoTV. Dodano podgląd modelów GoTV podczas przejścia kamery. Overwatch. Można teraz zgłaszać graczy z przeciwnej drużyny za griefing. Dzięki wam za obejrzenie tego materiału. Chciałbym, żebyście napisali, co sądzicie o tym patchu. I jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się, do usłyszenia do następnego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę. Hejos!